Engine start. Bubu. O, ej, robimy Gwiezdne Wojny, bo tam lecą z, z lotniami. Chodź, kurwa.
Ty, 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 ty.
Jest różowo.
Dobra, ja robię TIE Fightera.
Co jest, kurwa?
<laughs>
Ja, ja robię tego, Sokoła Millennium. Czy jak robił Sokół Millennium? Kurwa? Nie da się tego dźwięku wy- wytworzyć. A, napierdala to.
Strzelaj do nich.
No, szansa, że trafisz chociażby, kurwa.
Z, z lepszej broni, z lepszej broni. Szybko, szybko. Daj się drugą broń, no. Dawaj do nich. Czekaj, dogonimy ich.
Ale dam na full screena, bo to jest ciekawy kombat. Mogę dać muzykę, jak chcecie do tego.
Może lepiej nie.
A, wy zrekordujecie, no.
No.
Roz, roz, rozkoszacie kunsztem muzycznym.
Dawaj, strzelaj teraz, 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 teraz. Dobrze!
O! Coś dostał! O, no, to masz loada.
Gdzie oni się podzieli? A, lecą dalej.
Co nami się cały czas?
Tylko że podczas lotu chyba się nie da strzelać. <laughs> Nie wiem, jak chcesz, to zobacz. <laughs> O, Chewbacca się wyjebał od strefy. Dobra, to nie ma Chewbacki na mapie.
Wawrzyn, strzelaj!
Dobra.
O kurwa.
Bo...
<laughs> Jobany!
Jo, błać! Ej, to zaraz wybuchnie, spierdalajcie. Bo nas horda zombie, spierdalamy.
O kurwa. Wawrzyn, w lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Доброе утро.